Witam na kanale Jaru, drodzy widzowie. I dzisiaj wywiad z Marcinem Różalskim. A propos tego, prosimy takie zagadnienie, o tak powiem.
Zagadnienie.
Zagadnienie.
Może być.
Takie zagadnienie o temacie, dlaczego zawodnicy sportów walki mają problem z zakończeniem kariery. Sam już ją kończyłeś kilka razy, można powiedzieć.
Jak kilka razy?
No raz przynajmniej. I wiesz, no macie cały czas potrzebę walki.
Może nie tyle skończyłem karierę, co kurwa raz byłem obrażony, a dwa byłem znudzony, nie? Obrażony byłem po całej tej historii z KSW, a znudzony i wkurwiony byłem po sytuacji z DSF-em. Ale to wiesz, to nie było tak, że kończę karierę, tylko po prostu, no kurwa, żyk mi się wyjebał i wiesz, nie?
No ale jak załóżmy, kiedyś sobie pamiętam, rozmawialiśmy, powiedziałeś, że chyba zakończysz na pewno do 40 roku życia.
Mhm.
No i co?
No i powiem ci teraz tak. Jest takie powiedzenie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ja też patrzyłem na pewne rzeczy inaczej. Ja też kiedyś śpiewałem sobie piosenkę, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Też patrzyłem na różnych zawodników. Też patrzyłem na zawodników, którzy kończyli kariery i wracali. Może nie tyle, że ich oceniałem, że robią źle czy coś, tylko zawsze zastanawiało mnie, dlaczego, nie? Ale ja kurwa wiem dlaczego, po prostu. Wiesz co, to jest tak najprościej powiedzieć, to nie jest kurwa jak światło. Tego się nie wyłącza. Poza tym sporty walki troszeczkę się różnią od innych sportów, no bo jednak, wiesz, te wyniosłe słowa, honor, waleczność, wiesz, schodzi, wojownicy i tak dalej. W jakiejś tam linii jesteśmy jakimiś tam potomkami, wiesz, wojów, Słowian, Wandali, Wikingów, jak tam sobie nazwiesz, tak, Spartan, Huzarii. Robisz to całe życie, poświęcasz się, czasami ostatnie pieniądze, znaczy teraz już może tak nie ma, aż tak, wiesz, takich sytuacji, no ale kiedyś te ostatnie pieniądze przeznaczałeś na składkę, tak, na jakieś tam rękawice, coś tam ukradłeś, żeby jechać na zawody i tak dalej, ble, ble, ble. Teraz tego już nie ma. Ale wiesz, ale kiedyś, szczególnie teraz, ja mogę powiedzieć o sobie i o swoim pokoleniu.
My w większości przypadków my byliśmy sportem. Życie cywilne to był dodatek do naszego sportu, do naszego życia. Poświęcaliśmy wszystko. Żeby trenować 2 razy dziennie, no to musiałeś mieć pieniądze, nie mogłeś iść do pracy, tak? Nie było wtedy sponsorów, nie było cateringów dietetycznych, nie było odzieży jakiejś tam do trenowania i tak dalej. Większość chłopaków, no co, stała po bramkach, grandziła, robiła jakieś przestępstwa i tak dalej, tak? Żeby zrobić rano trening, później trzeba było coś tam porobić, wieczorem jakieś, wiesz, treningi, później jakieś tam gimnastyki i tak dalej, tak? I teraz poświęcałeś temu całe życie. Jeździliśmy bić się naprawdę za pietruszkę, za darmo, za kurwa paczkę, kurwa jakiejś odżywki, za torbę sportową. Wiesz, to było twoje życie, tak? W pewnym momencie to zaczęło ewoluować, zaczęło się robić fajnie, zaczęły się robić fajne federacje, pojawiać się sponsorzy i tak dalej, i tak dalej. I teraz dochodzisz do takiego pewnego momentu, gdzie na przykład jak trenowałeś, tak? Robiłeś jakieś obrotówki, tornada, backfisty i tak dalej, balachy z wyskoku, kurwa, nie wiem, jakieś takie, wiesz, rzeczy, kurwa, wiesz, gimnastycznie takie, wiesz. I teraz idziesz na tą salę, ty chcesz to zrobić, nie możesz. Widzisz, że z czasem zaczynasz tracić dużo rzeczy. I teraz starasz się to, wiesz, jedno zamienić na drugie i tak dalej. Oszukać czas chemią, sterydami, jakimiś tam zabiegami i tak dalej, bo chcesz jednak cały czas z tym trwać. Nie godzisz się z tym, że na przykład dzieciaki, które ty kiedyś trenowałeś, w tym momencie są twoimi sparring partnerami. I co niektórzy potrafią zrobić ci naprawdę duży problem, wiesz coś, nie? To wewnętrznie, kurwa, boli. To wewnętrznie boli, to wewnętrznie takiego daje, wiesz, takiego bardzo przykrego, kurwa, kopa, nie energetycznego, tylko takiego, kurwa, który naprawdę sadza cię na ziemię, wiesz, nie? Mówisz sobie, chuj, jutro spróbuję tego, jutro tego i tak dalej. I wiesz, i takie zajeżdżanie się w kategorii, nie, to jeszcze nie, to nie jest jeszcze mój czas, nie, kurwa, nie, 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 jeszcze dam radę, jeszcze to, jeszcze tamto. I tak summa summarum mijają lata, mijają lata, a to idzie w drugą stronę. Kontuzje się powielają, wiesz, zajeżdżasz się, bo to już nie ma takiej regeneracji, ale nie potrafisz sobie powiedzieć dość. Patrz, tylu zawodników, na przykład ostatnio, znaczy ostatnio w kategorii tam jakiś czas temu była walka bodajże Rampage walczył z Wanderlei Silvą albo Chuck Liddell, jakoś tak, nie? I też już, wiesz, zawodnicy, którzy to budowali, zawodnicy, którzy są żywymi legendami, którzy ten sport, wiesz, gloryfikowali, tak? Czy w Pride'zie, czy w pierwszych turniejach UFC. No i jednak, wiesz, schodzi, no weszli. Tak samo niedawno była walka, Mike Tyson wrócił, tak? Roy Jones Jr., tak? No na polskim naszym rynku, no Tomek Adamek ile razy wracał, tak?
Wraca teraz znowu.
Przemek Saleta też wracał. Także wiesz, no to jest... Ktoś oczywiście powie, no bo w dzisiejszych czasach każdy może się wypowiedzieć i każdy może być opiniotwórczy, bo się pieniądze skończyły, nie? Każdy ma różne tam jakieś swoje motywacje. Jestem ciekaw, jak na przykład taki kurwa beret, co tak pierdoli, dostałby propozycję, ty weź, wyjdź, to cię napierdoli za 1 000 000 złotych, nie? Wiesz, co chodzi, no to by poszedł.
Wiesz co, jest coś takiego, czytałem jakąś książkę, że każdy, kto mówi, że za $1 000 000 wyszedłby z Mike'em Tysonem, to większość z nich tak naprawdę by nie wyszło, bo każdy jest mądry, że a wyjdę, nie ma problemu, ale gdy zbliża się ten moment, że trzeba wyjść do tego ringu, do niego, to jednak <laughs> większość by powiedziała, dobra, ja nie chcę tej bańki jednak i tak dalej.
Wiesz, no i powiem ci tak, różne motywacje zawodnikami, wiesz, rządzą, tak? Taki prosty schemat, patrz. Żołnierz jednostek specjalnych, nie? Żołnierz jednostek specjalnych, który dla mnie jest nad człowiekiem. Dla mnie żołnierze jednostek specjalnych są nad ludźmi, ponieważ wyrzeczenia, jakim są poddawani, szkoleniom, umiejętności, jakie łapią, no to jest coś, wiesz, nieprawdopodobnego, tak? Znam dużo żołnierzy z jednostek specjalnych, znałem kilku jeszcze, którzy już nie żyją i to jest naprawdę coś wielkiego, tak? I teraz żyjąc cały czas na rozkaz, tak? Wszystko na rozkaz, tak dalej, mieć poukładane, nagle idziesz do cywila, gdzie już nie ma tego rozkazu. Nie ma już porannej musztry, nie ma życiu w tym napięciu, że misja, że szkolenie, że to. I teraz żołnierze jednostek specjalnych, żyjąc cały czas na rozkaz. Ja tu przynajmniej żyję, wiesz, w tym rygorze sportowym, ale mam też życie cywilne cały czas, wiesz, żołnierze raczej nie, żołnierze cały czas są, wiesz, chodzi, nie? Oni też mają bardzo ciężko z tym, tak? To nie jest tak, na przykład prosty schemat modelka. Piękna kobieta, która zarabia swoją urodą. Uroda przemija. No i też, wiesz, botoksy, kwasy czasami, wiesz, przesadzają z tym, bo też sobie nie dają z tym rady. I teraz widzisz, Jarek, to jest takie łatwe powiedzieć sobie dość. Nie, kurwa, to nie jest takie łatwe. Na swoim tylko przykładzie mogę powiedzieć. Mam 44 lata, mam tych walk już naprawdę zrobionych. Mógłbym już nie walczyć. Oczywiście dla hajsu będę walczył. Mógłbym już nie walczyć, tak? Ale wiesz, ale kurwa, widzę, nawet ostatnia walka pokazała mi, że wiesz, ja już widzę, że naprawdę to już jest takie, wiesz, nie wiem, czy może to była predyspozycja akurat, czy wiesz, czy przeciwnik mnie tak zdominował, wiesz, że nie ten, nie wiem, ale w każdym bądź razie też jakieś tam przemyślenia mam nad tym, no ale jednak, kurwa, gdzieś tam wewnętrznie Wiesz, schodzi, nie? A może teraz jak się przygotuję, zrobię coś, tego nie zrobię, bo to mi źle wpłynęło, to może tu, wiesz, no nie ma sensu bić się z młodszymi takimi zawodnikami, może wiesz, schodzić z jakimś zawodnikiem takim jak ja, wiesz, rówieśnikiem i tak dalej. Różne są takie myśli. Nie wiem, Jarek, ciężko, patrz, na przykład patrz, prosty schemat też z naszego podwórka, no Mamed Chalidow, tak? Mamed, który jest, kurwa, no, znaczy teraz już jest dla wszystkich cywilem, już jest, wiesz, już normalnie, bo kiedyś to był nad człowiekiem. Ła, mamy domania, ła, mamy to, bo Mamed wygrał film. Ale teraz tak, przyszła sytuacja, że Mamed przegrał z Tomkiem Narkunem 2 razy, tak? No to już, nie, już kończ, już nie to, już wiesz, ble, ble, ble. Później przegrał ze Scottem Askamem. Nie, no daj spokój z tym Mamedem, nie? A za chwilę Mamed zrobił karata, Scotta znokautował, wiesz, chodzi, nie? Za chwilę nie poszło z Soldiczem, tak? I teraz też patrz taki schemat, na przykład no Mamed jest moim rówieśnikiem, tam raptem jest rok, dwa różnicy, tak? No przegrał z Askamem, z młodym chłopakiem, tak? No Michał, no też Michałowi nie poszło z Askamem, wiesz, chodzi, nie? Także to jest właśnie ta młodość, ten ząb, ten wiesz, ten, że ci zawodnicy już to wszystko pozdobywali, a ci młodzi się dopiero o to, wiesz, biją, to wiesz, ten. No i co, no i przegrali i mają powiedzieć, chuj, rezygnuję? No nie, no powiedz im, żeby zrezygnowali. Wiesz, no każdy na to inaczej reaguje i jest to kurwa mega ciężkie. Nie wiem, każdym kierują jakieś takie, wiesz, inne motywacje, nie?
Wiesz, podobno największym lękiem człowieka jest lęk przed przybijaniem, a tak jak rozmawiamy o sportach walki, czy poruszyłeś temat modelek, czy żołnierzy sił specjalnych, no to w tych akurat jakby powiedzieć dziedzinach to przemijanie jest bardzo szybkie i chyba ciężko się z tym pogodzić po prostu, co?
No, to jest to wszystko, o czym powiedziałem. Patrz, takie, <laughs> to jest taka walka z wiatrakami, nie? Taki kurwa Don Kichot. Wiesz o tym, że <laughs> i tak przegrasz. Wiesz, że i tak przegrasz. Wiesz, że i tak nie masz na nic kurwa wpływu, a i tak się wkurwiasz, a i tak kurwa z tym chcesz walczyć. Wiesz, taka <laughs> kurwa, taka bezradność, nie? Taka bezradność, że obojętnie co zrobisz, to i tak jesteś skazany na porażkę. Bo teraz patrz, ogólnie dzisiaj nawet, wczoraj, po treningu rozmawiałem sobie tak z chłopakami, ogólnie z moją grupą, bo też jest dziewczyna, którzy u mnie trenują.
Praca z ludzkim ciałem to jest takie rzeźbienie w gównie. Patrz, na przykład kulturyści, nie? Wyglądający, no, przekurwa kozacko, przeokrutnie, nie? I teraz taki kulturysta niech przestanie trenować, no nie, 2-3 miesiące, nie? Wiesz, chodzi. Albo na przykład niech sobie, tfu, wypluć, odpukać, zerwie coś, mięsień. No sportowcy, no to tacy, wiesz, tak samo, na przykład no ja. Prosty schemat walki, przygotowuję się do walki, siła, nie? Kurwa, robię siłę. Dynamika, sparingi, super, nie? Szybkość, czyli już te, wiesz, ciężary odchodzą, szybkość, kurwa, ostatnie przygotowania, świeżość, czyli już nic nie robienie praktycznie, walka, przerwa, nie? I wchodzę, wracam po tych 2, tam 3 tygodniach, nieraz po tygodniu, nieraz od razu. No ale już widzę, <laughs> kurwa, już znowu to wszystko ciężkie, kurwa, już wszystko od nowa, wiesz. I teraz zrób sobie taką przerwę pół roku, tracisz, kurwa, to wiesz, no ale nie stracisz techniki i tego wszystkiego, no ale ten wiesz, ten ząb, ten piorun, tak? No kurwa, no tracisz, tak? Tak na przykład pianista, całe życie gra, no ale przychodzi wiek, wiesz, jakiś reumatyzm, jakieś kurwa zwyrodnienia, te ręce już nie chodzą, wiesz. No i kurwa, no tracisz to, co przez całe życie, kurwa, wyuczyłeś się, nie? Nauczyłeś się czegoś, ciężką pracą, wyrzeczeniami, a czas ci to kurwa zabiera, nie? I się w chuju ma, i się nie pyta, nie? Także wiesz, no to jest kurwa, no przemijanie jest, no jest przepierdolone, nie?
Myślisz, że jeśli chodzi o zawodników, to też szczególnie tych, którzy dziś zaszli wysoko, to też ta chęć bycia na topie cały czas ich tak trzyma, motywuje, jara i właśnie tak jak ty sam mówiłeś, że Errol, no super wyzwanie, dla którego chciało ci się jeszcze do tej sali wejść. Czy wrócenie na ten top, na ten szczyt, to jest właśnie takie marzenie każdego zawodnika, jeśli już na nim był?
Wiesz co, nie wiem jak inni zawodnicy. Ja mam świadomość tego, że na ten top ja już nigdy nie wejdę. Nie wejdę, bo wszystko się rozwija, rozwijają się metody treningowe, rozwijają się, wiesz, wszelkiego rodzaju patenty. Zawodnicy mają teraz dostęp do wszelkiego rodzaju specjalistów, do trenerów, trenerów takich, trenerów takich, tak, do jakichś tam fizjoterapeutów i tak dalej. A ja tu jestem takim prostym chamem, kurwa, z garażu, co wiesz, żeby zapierdalać ciężko, się zajechać, kurwa. Jak ja jestem zajechany, to czuję, że trening jest wykonany. A to wcale tak nie musi być. Czasami lekki trening wniesie więcej niż takie zajechanie się, ale ja po prostu lubię się zajechać i tak dalej. To też powoduje, że kurwa w dzisiejszych czasach, tak jak ja bym chciał, kurwa, nie wiem, startować Oplem GSI, tam z 90 któregoś i miałbym się dzisiaj ścigać, kurwa, z tymi na przykład myśkami GT, czy co leżą po trasie, tam po ulicach, nie? Także wiesz, to jest to.
Ja po prostu chciałbym cały czas rywalizować, żeby udowadniać sobie, że wiesz, że jednak jeszcze cały czas jest ten prąd, widzisz, i tu jest właśnie ten motyw wygrana, przegrana. Oczywiście, wygrana na spasie, wygrana na stuczy, wygrana jest tą tłustą kurwą, którą chcemy, kurwa, zruchać, rozumiesz? A przegrana, no przegrana, no co, no bida, kurwa, pusta lodówka, wiesz, chodzi, nie? I ten. Tylko że tu chodzi o te dobre walki, tu chodzi o tą, wiesz, o tą rywalizację, o to, że kurwa, że jednak zmusiłeś się, żeby, wiesz, żeby wykonać tą robotę, że jeszcze, kurwa, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, jeszcze mogę, jeszcze mogę, nie? O to chodzi, o tą cały czas taką chęć rywalizacji. Jedni mówią o adrenalinie, jedni mówią ten. Ja uważam, że to jest cały czas udowadnianie sobie, że kurwa, mimo tego upływającego czasu jeszcze jestem w stanie się zebrać w całość i coś tam, wiesz, jeszcze porąbać, jeszcze porywalizować i tak dalej. Dużo jest zawodników, wiesz, takich, którzy myślą podobnie, dużo jest zawodników mniej więcej w tym przedziale wiekowym. Problem się zaczyna, ja uważam, po 40, nie? Po 40 się uważam problem, bo tak do 40 to jest jeszcze wszystko ten. Ale tak 40, 41, 42 to naprawdę następuje tego kurwowskiego spadek i takie, wiesz, rozleniwienie. Nie u wszystkich, bo każdy ma inaczej. Rozleniwienie, wiesz, te wszystkie te kurwa kontuzje, to wszystko, wiesz, poza tym zniszczenie. Zniszczenie, ja uważam, że w większości przypadków zniszczenie to wychodzi podczas treningów, wiesz, rąbanie się, ostre sparingi i tak dalej, wiesz, chęć udowadniania sobie. Sporty walki mają to do siebie, że jednak, no jednak się kurwa bijemy. I że jesteśmy kolegami, to jednak jeden drugiemu chce udowodnić, kurwa, nie, kto jest lepszy. Super, tak, później tak, pionę se zbijemy i tak dalej, ale z tyłu głowy się, że mnie najebał, wiesz, się. I zawsze tak będzie. I to wszystko, wiesz, i teraz też na przykład sparingi, z tego co tak, wiesz, obserwuję, też już się odchodzi od takich bardzo mocnych sparingów, ciężkich, wiesz, dużo się kładzie na jakieś tam środki BHP, tam duże kaski, duże rękawice na łokcie, wiesz, na kolana i tak dalej, piszczele. To jest dobre na pewno, wiesz, no ale to trzeba się z tym wychować, trzeba się do tego, wiesz, jakoś przyzwyczaić. No ja nie byłem tak wychowany, przez to, wiesz, te moje kontuzje, te moje zniszczenia też przez to są spowodowane, wiesz, poza tym na przykład okresy bez walki, tak jak na przykład, wiesz, miałem kilka razy taki okres, bez, no teraz nawet ostatni, te 2 lata, co byłem bez walki, tak? No to też zapierdalałem, też zakurwiałem cały czas. Kiedyś byłem, jak jeszcze w Taju walczyłem w K1, też był taki okres bez walki, też cały czas rąbałem. Kiedyś po turnieju złamałem sobie rękę, bagatelizowanie tych kontuzji, wiesz, tego wszystkiego. To teraz wychodzi, to też to powiela. I też w jakiś sposób, wiesz, ten spokój psuje, wiesz, schodzi.
A też są takie opinie, że zawodnicy, większość zawodników nie może przestać walczyć, bo tak naprawdę nie wie, czym się zająć w życiu później. Podzielasz tą opinię?
To też jest duży fakt, bo patrz, taki prosty schemat. Wstaję rano, tam psy, jedzenie, tam swój schemat, odżywka, cyk, cyk, zastrzyk, cyk, sala, trening. Wychodzę z treningu, kąpię się, jem, odpoczywam sobie i już sobie myślę, co będzie wieczorem na treningu, tak? A gdy na przykład nie zrobię rano treningu, no to tak, jak nie masz żadnych biznesów, a nie ukrywamy, nie każdy nadaje się do biznesu. Ja na przykład do biznesu się nie nadaję, żeby prowadzić jakiś biznes swój, bo ja nie umiem zarabiać pieniędzy pieniędzmi. To kurwa nie wiem, co zrobić, nie? No wyjdę sobie na dwór, popatrzę sobie na drzewa, wrócę, wezmę kłada, pojadę z psami na kładzie do lasu, wrócę. I tak kurwa, no nie wiem, no wsiądę sobie na motocykl i co, będę sobie jeździł dookoła miasta. No nie wiem, co z sobą zrobić. To jest też duża, duża prawda, że wiesz, no jeżeli całe życie trenowałeś, całe życie rąbałeś, całe życie kurwa walczyłeś, całe życie był ten cel, czyli siła, wytrzymałość, kondycja, dynamika, szybkość, roztrenowanie, znaczy regeneracja, świeżość, walka. Miałeś ustalony schemat. A teraz nagle schematu kurwa nie ma. Wiesz, trenujesz sobie, ale takie te trenowanie takie nie ma takiego większego kurwa celu. Oczywiście możesz sobie tam jakiś tam schemat ułożyć i tak dalej. Do pewnego momentu będziesz się w tym znajdywał, no ale później kurwa wraca to, że chcesz jednak rywalizacji, nie?
Jeszcze pozostaje kwestia, jeśli chodzi o to zakończenie kariery, już taka na samo zakończenie. Wielu zawodników na przykład mówi, że kończy karierę. Floyd Mayweather kończył chyba z 5 razy. Akurat w jego przypadku jak wracał, to jeszcze wygrywał, ale wracają i przegrywają na przykład po kilku latach. I te powroty rzadko kiedy się udają. Myślę, że to jest taka ostatnia próba udowodnienia sobie czegoś, taki nie wiem, ostatnia szansa, jaką ktoś sobie sam daje. Wiesz, no mi jest ciężko powiedzieć, bo nie mam żadnej profesjonalnej walki, ale ty już możesz się wypowiedzieć, czy to jest coś takiego, że spróbuję jeszcze ten jeden raz, wiesz, zmotywuję się.
Tak, jest coś takiego. To na pewno masz rację, że jest coś takiego, że zawodnicy chcą tego, wiesz, spróbuję, zobacz jak mi pójdzie, wiesz, zobacz jak ten... I tu już chyba, znaczy nie wiem jak wiesz, nie wiem jak inni zawodnicy, ale tu może nawet nie chodzi o wynik, sam wynik, tylko jak to wszystko pójdzie, jak to wszystko się poskleja. Normalnie, tak jak powiedziałem, że wygrana tuczy i wiesz, i zawodnicy myślą o tym, ale ja myślę, że w większości przypadków tu chodzi o sam powrót, sam jak to wszystko się odbędzie, jak to wszystko się, wiesz, znajdzie i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, patrz, na przykład poruszyłeś temat Floyda Mayweathera. Floyd Mayweather Albo jeszcze wyżej hajsu, nie? Niepokonany, bo żadnej walki nie wtopił. A jednak walczy. Jednak walczy, gdy nie musiał tego robić, to by nie robił, w chuj hajsu i wygrywa. Także wiesz, no to też jest taki przykład, że ktoś powie, bo dla hajsu. No kurwa, jakby jego hajs rozmienił w 500 złotówkach i układał w ten, to by chyba w tym pokoju się nie zmieścił, nie?
No nie.
No, także wiesz, także no kurwa, no jest coś takiego i to jest złe, bo mówię, to nie jest tak jak światło, tego się nie wyłącza, a to kurwa męczy, a to męczy, to spędza sens powiek. Patrz, tak jak na przykład w naszym przypadku, w moim, mi się udało na walkach coś tam zarobić, tak? Oczywiście dla hajsu jeszcze wrócę. <laughs> Plus tam zawsze gdzieś tam sobie człowiek tam jakoś tam, wiesz, coś tam dorobił. A zobacz, zwróć uwagę, ile na przykład zawodników przed nami trenowało, nie zarobiło. Albo nawet w dzisiejszych czasach trenowało, nie zarobiło, złapało kontuzję i tak dalej. Ja na przykład pamiętam kiedyś, jak dużo zawodników popadało w alkoholizm. No bo kiedyś narkotyków nie było, wiesz, w alkoholizm i tak dalej, wiesz, nie? Bo to, bo tamto, bo się, bo potracili i nie wiedzieli, co z sobą, kurwa, zrobić. No to wiesz, to ucieczka walką. I teraz na przykład, wiesz, tak jak ja, no, mam jakiś tam, kurwa, budżecik, mogę sobie zrobić to, mogę sobie zrobić tamto, mogę sobie obejrzeć swoje stare walki i sobie, kurwa, popatrzeć, no kiedy, i powiedzieć, jak ktoś mówi, babo, kiedyś to ja, kiedyś to ja, no właśnie kiedyś to ja. Teraz już, kurwa, jest tylko te kiedyś, nie? A dużo zawodnikom, wiesz, no nie pykło, no i kurwa, no niestety, nie? Jest to kurwa, wczoraj, o patrz, wczoraj był taki fajny film na TVN Turbo, Ostatni taniec. I była to historia, czy epizod, ja nie wiem, czy to było, czy to jest, czy jest częściowe, ale właśnie był epizod meczy Chicago Bulls z Detroit Pistons.
11 czy 12 odcinków, no. Tak.
Detroit Pistons?
Tak, Detroit Pistons.
Tak, Detroit Pistons. Że Detroit Pistons chyba 2 czy 3 razy im wpierdoliło konkretnie, gdzie wiesz, gdzie oni naprawdę, wiesz, już byli, wiesz, też już tak samo skreślano ich, już wiesz, chodzi ten, a oni się wtedy, wiesz, zawzięli, kurwa, znów przegrali i tak dalej. I w końcu zaczęli wygrywać, wiesz, chodzi, nie? I to jest jeszcze przykre jest w tym wszystkim to, właśnie ten impuls z zewnątrz, wiesz, nie? Że ludzie potrafią naprawdę, kurwa, uciąć skrzydła, nie? Taki prosty przykład z naszego podwórka, Karolina Kowalkiewicz, tak? Pozdrawiam, Karolina. Miała tam kilka walk w topy miała, nie? Miała kiedyś taką ciężką bardzo walkę, gdzie miała później jakąś tam operację na twarzy, tak?
Oka, no.
Wróciła. Udusiła. To nie ma czegoś takiego.
Ale widziałeś, jak z niej zeszło wszystko, jak ona była szczęśliwa w tej klatce, jak krzyczała?
Tak, to ja ci powiem szczerze, ja wiem, co ona czuła, bo ja czułem to wchodząc do klatki. Ja nawet to czułem to, jak przegrałem, jak podnieśli rękę Errolowi, ja czułem to samo, bo ze mnie zszedł ten pierdolony, kurwa, koszmar tego całego syfu, tak? Z którym i tak walczę, bo to nie jest tak, że ja się z tego wyleczyłem. Ja mogę to zaleczyć, ale w pewnym momencie to się, kurwa, odzywa i od nowa jest gnój, wiesz, chodzi, od nowa są z tym gimnastyki. I widzisz, i to jest to. Kamila Wybrańczyk fajnie powiedziała, że łaskawość kibica na pstrym koniu jeździ, nie? I to też powoduje często, wiesz, że zawodnicy rezygnują w młodym wieku, tak? Chcieliby wrócić, ale boją się tej opinii. Wiesz, często jest tak w dzisiejszych czasach, że zawodnicy to robią, bo to kochają, bo chcą walczyć i tak dalej, ale gdzieś z tyłu głowy jest, kurwa, co powiedzą, a jak mnie odbiorą, a tak dalej. To nie rób tego, to nie rób tego, bo po prostu, kurwa, no robisz to nie dla siebie, tylko dla kogoś. Liczy się z czyjąś opinią. Bądź solidnym zawodnikiem, trenuj, przykładaj się do tego, kurwa, wyjdzie, nie wyjdzie. Wiesz, chodzi, no raz wygrywasz, raz przegrywasz, dwa razy przegrywasz, trzy razy przegrywasz, kurwa, no wiesz, chodzi. Są zawodnicy, co mają bilans 1-10, a i tak walczą. Dlaczego? Bo to lubią. I dlaczego? Bo nikt im tego nie zabroni, tak? I ja ci powiem szczerze, ja też w pewnym momencie, tak jak powiedzieliśmy na początku, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Też patrzę na przykład na niektóre osoby lubiane, nielubiane, tak? O których wszyscy gdzieś tam mówią. Dlaczego to robią? Bo mogą, bo chcą. Jeżeli ty nie masz ochoty tego oglądać, to nie oglądaj. Ale mimo, że wszyscy kogoś tam nie lubią, tak? Kąsają go, to i tak to obejrzą, żeby móc się wypowiedzieć, że kurwa te palce, kurwa, a ty kurwa, ty k. I wiesz, słuchaj,
No, także co, drodzy widzowie, jak będziemy się powoli już zbliżać do końca kariery Marcina, to wtedy jeszcze pewnie pogadamy <laughs> o tym jeszcze raz.
nie no, to nikt, to wiesz, nigdy nie będzie takiego wywiadu, że Różal kończy. Po prostu powoli Różal przestanie gdzieś tam, kurwa, się pokazywać i tak dalej. Jaru będzie chciał przyjechać na wywiad, to Jaru przyjedzie, Jaru zapyta, ty Różal, kiedy walczysz? Są rozmowy. <laughs> No i te rozmowy będą zawsze, nie?
No, także co, dziękuję ci bardzo. Co, trzymajcie się.